Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo.net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Jeśli tył Twojego Polo 97 01 traci siłę hamowania, najpewniej winowajcą jest zacisk lewy, metalowy, zmiennokształtny element, który po latach przecieka, zacina tłoczek albo wypacza prowadnicę. Objawy są proste. Koło ciepłe jak grill, płyn ubywa, albo przy hamowaniu auto ciągnie w lewo. Ignoruj to dalej, a dojdziesz do zatarć łożysk i spadku ciśnienia w obwodzie. Rozwiązanie? Wymiana zacisku wraz z zestawem naprawczym i nowym płynem. Na początek podnieś auto na solidnym podnośniku, podłóż podtrzymki i zdejmuj koło. Zdemontuj sprężynę hamulca ręcznego, wystarczy klucz 13 mm i odkręcenie trzpienia. Potem odciskasz przewód elastyczny z mocowania, odkręcasz go na 11 mm, zatyczka na końcówce ograniczy wyciek. Teraz główna śruba zacisku, 13 mm, klucz nasadowy z przedłużką, bo często siedzi jak w betonie. Ściągasz zacisk, wyciągasz klocki i prowadnicę. Przy okazji wyczyść tarczę papierem ściernym 1200, spłucz alkoholem technicznym. Nowy zacisk smaruj cienko pastą miedzianą na powierzchniach montażowych, wkładasz, dokręcasz momentem 35 Nm. Montaż zestawu naprawczego. Tłoczek wciśnij śrubokrętem z uchwytem, uszczelki z wysokotemperaturowym smarem, osłona gumowa na prowadnicę. Przewód dokręcasz 18 Nm, odpowietrz układ, wystarczy trzykrotne pompowanie plus odpowietrznik, płyn DOT4 do maksimum. Po złożeniu kilka razy naciśnij pedał, sprawdź szczelność pod ciśnieniem. Gotowe. Gdzie kupić? Szukaj numeru 6Q0615 123, wersja bez ABS ma kod L, z ABS M, cena od 120 do 180 zł za regenerowany, od 250 do 320 zł za nowy. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo.net. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.